Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj potestujemy sobie Pentium 200 MMX. Zobaczymy, jak wyjdzie w porównaniu do Cyrixa 6x86 PR200 i Cyrixa M2 300GP. I standardowo testy pod DOSem. Dobra, odpalamy. Wentylatorek. Ok, mamy Pentium MMX 200 MHz. I standardowo na początku System Information. A więc wszystko się zgadza. Zobaczymy teraz wynik procesora. I mamy 678,9 punkta na Cyrixie PR200. Mieliśmy wynik 1131,1, a więc dużo więcej. A na Cyrixie M2 mieliśmy wynik 1188,5. A więc Pentium 200 MX jest wykrywany w tym programie dużo mniej. No ale wiadomo, ten program nie jest wiarygodny. Sprawdźmy teraz check CPU. A więc mamy 200 MHz z MMX-em. Widzisz, że to jest procesor Intela. Dobra. Na początek sprawdźmy PC Player Benchmark w najniższej rozdzielczości, a więc 320 na 200. Na Cyrixie PR200MX mieliśmy w tym teście 51,6 punkta FPS-a, a na Cyrix M2 300 67,3 FPS-a.
A na Pentium 200 MX mamy 53,6 FPS w tej rozdzielczości, a więc dokładnie dwie klatki więcej niż na Cyrix PR200 MX. Jednak Cyrix M2 300 ma prawie 15 klatek więcej od tego 200 MMX Pentium. Dobra, sprawdźmy teraz ten sam test w wyższej rozdzielczości, a więc 6. I w tym teście Cyrix 200 MX miał 20,4 FPS, a Cyrix M2 300 GP 23,1 FPS. Zobaczymy, ile będzie na Pentium 200. I mamy 21,5 FPS, a więc 1,1 FPS więcej od Cyrixa 200 MX, ale za to 1,5 FPS mniej niż na Cyrix 2 300 GP. Dobra. Sprawdźmy teraz może Quake'i. A więc na początku Quake Demo w 320 na 200. I tutaj Cyrix PR200 MX miał tylko 31 klatek, a Cyrix M2 300 GP 40,8 FPS. Zobaczymy, czy w tym teście Pentium MX wyjdzie lepiej od Cyrixa. No i mamy dużo lepiej, bo mamy 49,8 FPS, a więc prawie 50 klatek. A więc od najmocniejszego Cyrixa bez podkręcania M2 300 GP mamy dokładnie 9 FPS więcej na standardowych ustawieniach Pentium 200 MMX. Sprawdźmy ten sam test w wyższej rozdzielczości. I tutaj na Cyrixie PR200 MX mieliśmy w Quake'u 640 na 380, 480 11,2 FPS, a na Cyrixie M2 300 GP niepodkręcanym 13,5 FPS. Zobaczymy, ile będzie na Pentium 200 MX.
Dobra, mamy wynik, a więc 16,1 FPS-a. Przypomnę tylko, że podkręcony Cyrix M2 300 GP do 250 MHz miał 14,9 FPS-a, a tutaj mamy bez podkręcenia 16,1 na Pentium 200 MMX. Dobra. Sprawdźmy teraz, jak wyjdzie Doom w max detalach. Na Cyrix 200 MX mieliśmy w Doomie 78,46 FPS-a, a Cyrix M2 300 GP miał 83,27 FPS-a. Zobaczymy, jak poradzi sobie Pentium 200 MMX. Dobra, jest wynik, a więc 81,81 FPS-a, a więc jest więcej niż na Cyrixie 200 MX o prawie 3 klatki, ale praktycznie półtora klatka mniej niż na Cyrix M2 300 GP. Dobra, sprawdźmy jeszcze SpeedSys. Czy tym razem się odpali, bo na Cyrixach był problem, ten program się zawieszał. O, i tutaj wszystko działa. A więc mamy 200 MHz, 66 razy 3. Pamięć operacyjna 64 MB o przepustowości 234,37 MB na sekundę. I karta graficzna ta sama, Matrox Millennium 2, 8 MB o przepustowości 50 722 KB na sekundę. Dobra, a wynik procesora to 148,75 punkta. Ok, sprawdźmy teraz, jak będzie chodził Duke. Przejdziemy sobie tego lustra, czy też będzie troszkę przycinać. Oczywiście rozdzielczość 800 na 600, maksymalna.
I jak na razie na procesorze Pentium 200 MX w rozdzielczości najwyższej 800 na 600 wszystko śmiga super. Przy obrocie nie ma jakichś dużych skoków. Jak na razie wszystko jest ok. No i jak widać, też obraz niestety trochę skacze, a więc podejrzewam, że dopiero na procesorach AMD K6 2 350 400 MHz powinno być płynnie. No jest, są skoki niestety. Jak zbliżamy się do lustra. Dobra. To było dzisiaj na tyle. Dajcie znać, jak się podobało, i dajcie znać w komentarzu, czy mam podkręcić tego procesora 200 MMX Pentiuma do 250 MHz, czy potestujemy sobie tym razem AMD K6 200 MHz i zobaczymy, jakie będą różnice. Na razie, cześć!